Witam serdecznie, z tej strony Imperialny, a to jest przedostatni odcinek. Tym razem sobie zagramy Ładem, no i zagramy Eldarami, czyli pradawne moce. Przeznaczenie nie obiecuje zwycięstwa, ale prorokini Talder, Taldir połączyła zaciekłość gwardii imper- imperialnej, orków i chaosu i obróciła je przeciwko najstraszliwszej, najstraszliwszemu z wyzwań. Nadchodzą Nekroni, jeśli Tar- Taldir nie powstrzyma ich ofensywy na Lorn pięć, to wkrótce pochłoną miliardy żyć. Kiedy dumni wojownicy prorokini przygotowują się do bitwy, ona sama jest niespokojna. Dzisiaj, zwy- dzisiaj zwycięstwo nie przyjdzie łatwo. Bitwa wymaga wielkiej ofiary i prorokini Taldir nie ma pewności, co ją czeka na końcu. Zwycięstwo czy porażka. Ale jak...
My brothers and sisters of light and song, terrible task falls to us. The Necrons, our ancestor foes and destroyer of our sister species, have returned. Even into this millennium, some craft worlds lie in silent ruin because of them. Millions of brothers and sisters gutted out like weak candles. We cannot abide this travesty again. To obliterate the soul itself is an act of utter, unprecedented malice that we cannot allow. The Necrons must pay for their actions. Today, they answer to us. Farseer Taldir, Necron monolith sighted. So it is. Every battle must be a war unto itself. There can be no partial triumphs, for the Necrons will return again and again. Prepare yourselves. Today we war!
No spoko, spoko. Teraz tak. O kurde, znowu mam masę zasobów. Dobra. Dobra.
My vision will guide them.
So the ancestors decree.
The craft
Dobra, przede wszystkim to tutaj trzeba walnąć te bramy osnowy.
world sings to me and I respond in kind.
Okej.
It changes as I play.
Beware, for the Necrons' arrival is
Okay. Jeszcze z jednego. Sobie walniemy od razu do posterunku przy okazji.
imminent.
Sings to me
Właśnie, posterunek.
and I we cannot
Relikt. I teraz tak, bo ja nie wiem, gdzie oni tu przylezą, nie? A na pewno gdzieś przylezą.
fail.
Możecie zajmować?
We will make it ours.
Możecie.
So the ancestors decree. We will capture it.
Zajmę te dwa na górze. Chociaż w sumie lepiej by było chyba ten, nie?
Nie wiem, czy strażnicy w ogóle się opłacają tutaj. Oni chyba zostaną po prostu tak rozsmarowani. To chyba najlepiej by było te ogniste pryzmaty.
We are under attack.
Aha, to fajnie. To fajnie.
Yes, that is nothing
Gdzie są ci drudzy?
hidden from my sight.
Dobra, chyba będzie trzeba po prostu tak poczekać na tego.
My powers are yours now.
Zobaczmy, czy tutaj coś jest. Tutaj jeszcze jest drugie dowództwo było.
There is wisdom in your words.
Prism cannons fully charged.
A.
As I dream, so shall it be.
Bringing full weaponry to bear.
I sense the enemy. They are closing in.
Fire prism at the ready.
Dobra, tylko może tego. No co? Się zastanawiam, czy to przez to, że wyszedłem poza ten, czy...
Be strong of heart, my warriors. The Necrons have arrived. By the gods, guard my soul in the Infinity Matrix. This is Farseer Taldeer, praying for what I fear is the last time. Give me strength.
Mm, trochę to jest z dupy, bo... Ile to ma H P?
Prism cannons fully charged. Take us in closer.
Tak to zrobić. A, nie mam, nie mam kaplicy, to fajnie. Dobra. Dziękuję. Yy... Czemu ja nie mogę ognistych tych? To fajnie. Było zostawić tych gwardzistów. Ale kurde, ja nie mam tego kamienia czy coś?
I am under attack.
No nie. Już kamieniem miałem niszczyć.
I go to war.
Cleanse them in flames.
Dobra, chodź.
As you wish.
Niech oni się tam biją ze sobą.
Follow my kin.
Co ja tu mogę jeszcze ulepszyć? No to na pewno. No i za dużo nie mogę.
We are shaped by fate just as we shape it.
A, ja wiem, ja wiem. Tam postawię sobie te platformy.
You will have what you require. We are shaped by fate just as we shape it. You will have what you require.
We are Doom incarnate.
Się zastanawiam, czy to nie będzie najtrudniej. Bo tam chaosem to tam mniejsze, ale Eldarzy zawsze to tak mi się nimi średnio grało. Tak szczerze.
We bring heavy weapons to crush the enemy.
Dobra, zobaczmy, co ja mogę, a co, czego nie mogę.
Incoming enemy fire.
The Destroyer guides us.
Czego wyście podeszli tak blisko? Pośledzenie czy co?
Take us within range of the enemy. The Destroyer has turned on us. Take us within range of the enemy.
Kurde, i oni biją.
We are the Destroyer's agents in this plane.
The moment is at hand. It is time to use the power of the Soul Stone. Select the Webway Assembly and use the Soul Stone to obliterate the monolith.
Aha. E, to jak taka walka, to okej. <laughs> Okay. Mi się ładuje, nie? Całą wieczność. Dobra. Ej, oni mają, ta Rada Proroków jest jakaś O P, bo ona ma... Czy Totaldi ona jest O P?
I can show them the path, but they must walk it.
Nie, to ta rada razem z nią.
Follow my lead.
Dobra. Jeszcze tych, tych.
We fight because we must. We have but one chance left to win this day.
A, to zużyłem.
The primitive Titan is still powerful. The Bone Singers can ensnare the power contained
Wła- chyba władca. A nie, ten może, okej.
within its archaic weapons and use it to our advantage.
I will call it forth from the warp.
I dawaj. Dawajcie, ziomki. Dawajcie, dawajcie szybko mnie to.
Take me to where I may call forth the Wraith Prism.
Się zastanawiam, czy da radę. Okej. Chodźcie tu.
Ej, ale przejąć to? Dawaj mi jeszcze... A, ostatni.
Bone Singers, you
To nie wiem, czy nie będzie
Shall
must each reach one
jedno z
I play the music
of the Titan's weapons to
najłatwiejszych w takim razie.
here then?
begin draining it of its power.
Show me a place that is ready to receive the gift of the Eldar.
Tylko tutaj pewnie będzie gwardia w tym leju.
Take me to where I may call forth the Wraithbone.
The process has begun, but to succeed we must devote our energies to one Titan piece at a time.
We have mastered the art of destruction.
Dobra, ale czekaj, bo tutaj pewnie zaraz coś mi przyjdzie, co?
How can I help?
A to co? Ej, tak się nie robi. Nie no. <laughs> Jednak może być ciekawie. Dobra. Zrobimy tego. Co mam tutaj innego robić?
Command me to build. We are shaped by fate just as we shape it.
Tutaj to idzie. I ciekawe właśnie, czy... Czy on będzie widział tego, czy nie?
Nothing remains unchanged by the music of creation.
Te wieżyczki. Nie wiem, jaki on ma zasięg. Niestety. Ciekawe, jaki to ma zasięg. Czy ma taki sam jak w misji, czy, czy, czy większy?
The Titan piece is ours!
Chyba, chyba da radę.
The Titan weapon is helping the Soul Stone regenerate its power.
Dobra.
Show me a place that is ready to receive the gift of the Eldar.
You'll pay for your actions, alien. You may have seized the Titan, but you will not live long enough to use it.
The monolith phased. This is worse than defeat, for it will return soon to plague us again.
Show me a place that is ready to receive the gift of the Eldar.
We cannot allow the monolith to escape.
Aha.
Destroy it before it phases away! Target everything we have against it, lest it phases away before the killing blow arrives.
Ale nie no, mogę go non stop tak ciepać. Tylko nie wiem, czy... <laughs> Nie wiem, czy tu już dam radę tutaj go dosięgnąć tą bronią. Koniec strzału. Tutaj nie wiem, czy dam radę. Chociaż jak stanął. Też tak mu... Co? <laughs> Strzelaj ty. Aha.
General Eldar.
Stay your hand, human. I've come to speak with you, not fight.
You have guts, Eldar, considering we already trusted you once.
We are not your enemies today, so stop treating us as such. We do not want your Titan. It is yours once we dispose of the Necrons.
I don't trust you, Eldar.
Your trust is not required to win this war. Only your help.
Very well, Eldar.
Tamtego załatwiłem? Chyba tak.
All units, concentrate your firepower on the Necrons.
We are shaped by fate just as we shape it.
We have a
Dobra.
We are under enemy fire.
war to win!
No ten teraz najważniejszy, nie? Kamień duszy to po prostu
It seems fate would ask greater things of us still. We must now fight the arriving armies of disorder as well.
załatwia na hita i tyle.
Our eternal battle against chaos continues.
Tutaj co jest? No oczywiście chaos, nie? Dobra, i to teraz trzeba. Ty, patrzcie, jednak widzą.
Their defeat is not a matter of when,
Cheatery.
but how.
No tu się od razu rozwali, czy? Ajajaj, za mało. Nie, ale tutaj to chyba już tamten padł, nie? Tamten na dole.
Incoming enemy fire.
Czy ja tego mogę ciapnąć, czy zasięg mi nie pozwala? Mogę chyba. Z tym będzie problem. Tylko oni mi tu... Kurde, w sumie... Aha, dobra. To fajnie. No jest problem. Oni mi na bazę wbijają, to ja... Oj, odbija mi się czymś, nie wiem czym w sumie. Yy, to problem jest, jak w sumie mi na tą bazę wbijają. A, tutaj stąd ci. Hmm. Trzeba wszystkich tutaj podciągnąć.
Dobra, tamten padł, nie? No to, no to w sumie niech się biją między sobą. A ten? No też mi tutaj wbijał, super, super. Ty, no ale wy zabijcie coś, nie? Tego tam. Co, on nie leci? Nie ucieka? Dobra. No po co mi te niewidki, jak w ogóle one nie działają? Ja przyjąłem tę część? Tak. Po co mi to, jak to nie działa?
Take me to where I may call forth the Wraith.
O, i tu. Jeszcze jakiś autozapis mi wleciał.
Bone.
Farseer, have we truly won? A momentary victory, I assure you. The Titan has served its purpose, but the strain ruptures it. If it explodes, it will claim us in her fury. Our people await your instruction, Farseer. What would you have us do? The Necrons came, expecting to find souls for the claiming, and instead found defeat. We can leave now. Go through the portal, sound the evacuation. We are finished with this world.
I to wszystko? Nie gadaj. I to już koniec misji? Bo to chyba by była najkrótsza. <laughs> Nie no, krótka jest ta misja ostatnia akurat. Imperialny był.
We have won the day, but the day is not won on battles alone. The Necrons will continue their march, and at every turn of every crooked corner of this universe they will find us lying in wait, and they will find us unafraid.
Aha. Okej, okej. Eee, to była <laughs> szybka misja. No i oczywiście ten chaos będzie najgorszy, bo będzie znowu trzeba zbierać dusze tych gwardzistów, a mi się nie chce. No ale cóż, e, to co, widzimy się w kolejnym. Na razie i cześć.